Wmówiono ci, że jesteśmy wolni. Żyjemy w demokracji. Serio? Gdzie tu wolność, skoro dzień w dzień robisz to samo i nie to, czego chcesz? Zachowujemy się jak mentalni Żydzi w swoich umysłowych obozach koncentracyjnych. Tysiące więźniów w miejscu, gdzie nie ma krat i strażników. Czemu zachowujemy się tak, a nie inaczej? Czemu ludzie więzieni w obozach koncentracyjnych z nich nie uciekali masowo, tylko czekali na wyrok? Przecież było ich więcej niż strażników. A kiedy dowiadywali się o swojej rychłej śmierci, uciekali na potęgę. My robimy to samo. Rezygnujemy z życia i prawdziwej wolności dla złudnego poczucia bezpieczeństwa. Dajemy zagazować się permanentnym strachem, który nie ma żadnych podstaw. Przebywamy w chujowych związkach, myśląc, że nie może być lepiej lub że jesteśmy już za starzy na zmianę partnera. Chodzimy do chujowej roboty, która niszczy w nas resztkę naszych marzeń i sprzedajemy swoje życie za marne grosze, myśląc, że taki mamy rynek i czasy. Żremy chujowe żarcie, bo myślimy, że choroby nas nie dotyczą. Ta, do momentu, kiedy zaczynają dotyczyć. Dokąd zmierzamy, jeśli zaczynamy umierać od żywności, a nie z głodu?